Dzień dobry, zapraszamy na porcję wspomnień sprzed lat. A dziś dalej o wyborach, które relacjonował.
A właśnie taki młody, energiczny redaktor i jakby ktoś nie mógł rozpoznać, to powiem, to był Rajmund Wełnic. A oprócz tego w dalszym ciągu programu zobaczycie Państwo relacje, oczywiście zgodnie z zapowiedziami, Krzysztof Zdzisław Subocz o przystankach autobusowych, nowych przystankach.
Zapraszamy.
Dobry wieczór Państwu. Piątek, dziewiątego października, aktualności telewizji Zachód, Krzysztof Subocz. Rozpoczniemy, proszę Państwa, od bardzo miłej informacji, bowiem w ubiegłą środę w Urzędzie Wojewódzkim w Koszalinie podsumowano po raz trzeci sezon turystyczny w naszym województwie. Przyjemnie poinformować, że Szczecinek w dobrym towarzystwie zdobył drugie miejsce. Pierwsze miejsce przypadło miastu i gminie Czaplinek, a miejsce trzecie zdobył Kołobrzeg. W listopadzie poznamy wyniki wszystkich trzech edycji. Największe szanse na zwycięstwo w tej kategorii z trzech lat mają Kołobrzeg i Szczecinek. A teraz do spraw, którymi praktycznie żyje cały kraj od co najmniej kilkunastu tygodni, sprawy wyborów. W minioną środę na, na antenie naszej telewizji mogliśmy obserwować zmagania kandydatów startujących w wyborach samorządowych w najbliższą niedzielę. Pierwsza część wieczoru poświęcona była sprawom miejskim, druga powiatowym, w trzeciej dyskutowano o sprawach wojewódzkich. Reprezentanci większości ugrupowań biorących udział w wyborach mogli zaprezentować się osobiście, a także promować swoje programy wyborcze. Była to już czwarta debata poświęcona wyborom. Wyborcy, telewidzowie mieli okazję przekonać się osobiście co do słuszności przedstawianych poglądów, a także zgłaszać bezpośrednio na antenę swoje wątpliwości i spostrzeżenia.
Jednostek organizacyjnych oraz jednostek budżetowych, zakładów budżetowych, spółek miejskich. Tu należy Wszystkie tezy w nim zawarte i wszystkie propozycje są propozycjami do zrealizowania.
Ostatnia debata była najdłuższą.
Nie obiecujemy Państwu gruszek na wielkim I ściągnąć kapitał inwestycyjny.
Trwała prawie trzy godziny. Była też najbardziej burzliwa, gdyż pytania były bardzo ostre, często tak zwane osobiste.
Druga to jest cała sfera i Spadło w Szczecinku tempo spadku bez... Może byście panowie przestali przeszkadzać.
Na wszystkie udzielono odpowiedzi, a my uzyskaliśmy zapewnienie, że w podobny sposób będziemy mogli podsumować kadencję jeszcze obecnego zarządu.
Bezrobocie spada szybciej w Szczecinku niż w całej Polsce. W Polsce następuje. To jutro ktoś z Urzędu Pracy na naszą prośbę.
Aktualnie trwają uzgodnienia co do terminu tej audycji.
Sposób mogę tą panią zapewnić, że działam na rzecz ludzi, a nie na rzecz własnych.
Telewizja Zachód dziękuję tą drogą dyrekcji i pracownikom Zespołu Szkół Mechanicznych w Szczecinku za techniczną pomoc w zorganizowaniu wszystkich tych debat.
Dorosłe życie pracy oraz możliwości tak zwanego wyżycia.
Które już są w naszych, w naszych ośrodkach.
Kończy się kampania wyborcza, jeszcze tylko dziś, to jest w piątek do godziny dwudziestej czwartej, można w mediach agitować w sprawach wyborczych.
Może skierowanie ich działań na inne.
Telewizja Zachód na przedstawienie ugrupowań startujących w wyborach poświęciła ponad dziesięć godzin czasu antenowego na żywo i tyleż samo w powtórkach tych audycji.
Kontra Solidarność osiemdziesiąt. Które się w jakiś sposób wyłączyło wyodrębniło prawicy polskiej, jednakże o tym informowałem.
Organizując spotkania na żywo, przybliżaliśmy wszystkie ugrupowania, które wystawiły kandydatów ze Szczecinka. Ponadto wiele ugrupowań skorzystało z płatnego czasu antenowego w programach, a także z reklamy w telegazecie.
Gospodarować, żeby coś wybudować. I to jest takie motto na dzień dzisiejszy mojego ugrupowania. Dziękuję bardzo. Rajmund Wełniak, Głos Pomorza.
Jeszcze dziś w naszym programie będziemy rozmawiać na tematy wyborcze, a właściwie o sposobie głosowania.
Ja mam pytanie do wszystkich, do wszystkich panów startujących ugrupowania, startujące w wyborach do Sejmiku Samorządowego Województwa Zachodniopomorskiego.
Technika wyborów jest rzeczą ważną, gdyż każdy wyborca ma tylko jeden głos.
Jest
Wybory tuż, tuż, a ludzie z pierwszych stron gazet w dalszym ciągu odwiedzają różne miejscowości naszego kraju i wspierają swoje ugrupowania w kampanii wyborczej. W czwartek odwiedził Szczecinek Jan Król, poseł Unii Wolności, wicemarszałek Sejmu obecnej kadencji.
Bardzo dużo jeszcze wschodniej, zachodzie, północnej na południu polityków wiarygodnych, polityków tych, którzy nie rzucają zacnych, ponieważ co byśmy dla naszych wspaniałych rolników nie chcieli zrobić, to nie da się utrzymać.
Na spotkaniu w Drzewiarzu mówiono głównie o sprawach wyborczych. Poseł Król życzył szczecineckim członkom Unii Wolności wyborczego sukcesu. Proszę Państwa, Szczecinek wzbogacił się o dwa nowe przystanki autobusowe.
Jeżeli chodzi o samą, sam pomysł y, zmiany jak gdyby y, typu przystanków w mieście, no, rodził się u nas już od paru lat. Do tej pory problemem były pieniądze na zafundowanie sobie eleganckich przystanków. No, w tym roku wreszcie mogliśmy pozwolić sobie na kupno dwóch przystanków i akurat tak się złożyło, że dzisiaj te przystanki są montowane. No, są to eleganckie przystanki, przestronne, lekkiej konstrukcji. No i wreszcie y, mamy tą satysfakcję, że mieszkańcom możemy zafundować lepsze y, warunki oczekiwania na autobus.
Te przystanki wydają się być bardzo delikatne. Czy nie obawia się pan, że dość szybko zostaną zniszczone?
Y, ja wierzę w to, że nasi mieszkańcy y, docenią to, że przecież to nie robi firma Komunikacja Miejska dla siebie, tylko dla mieszkańców w celu poprawienia y, jakości świadczonych przez nas usług. No, y, nieraz odzywały się y, głosy mieszkańców w mediach o to, żeby poprawić te warunki. No, to jest taki pierwszy krok. No, mamy nadzieję, że właśnie mieszkańcy to docenią i nie będą po prostu tego niszczyli. Co do konstrukcji, no jest to szyba, szyba pancerna, konstrukcja jest jednak mimo wszystko dosyć, dosyć mocna, bo przystanki Budotechniki stoją w wielu miastach w Polsce. Widziałem i jak najlepsze zdanie jest o tym producencie.
Na ulice miasta wyjechały już nowe autobusy.
Również jest nam <laughs> bardzo miło, że dwa nowe M A N-y w zielono-biało-zielonych barwach Szczecinka i naszej firmy są już na trasach, a więc zgodnie z wcześniejszymi obiecankami skierowaliśmy je na obsługę linii numer jeden i numer dwa, także w tej chwili cało, całopojazdowe linie numer jeden, numer dwa, te najbardziej obciążone, są już obsługiwane przez autobusy M A N i bardzo mnie cieszy, że mogliśmy spełnić wolę mieszkańców miasta, bo miałem zawsze dużo telefonów, dlaczego akurat na dwójce one jeździły, a nie gdzie indziej. No <laughs> teraz już tego nie będzie. Przyszłoroczne yy, obiecuję, że będą skierowane na linię numer sześć.
Macie w tej chwili różne marki autobusów. Są autobusy i polskie Jelcze, są Daby, Volva, Many. Jak w tym wszystkim radzi sobie serwis?
Z tym nie ma problemu, bo yy, mamy tutaj, jeżeli chodzi o zaplecze techniczne, o warsztat, mamy dobrej klasy fachowców. Jeżeli chodzi o części zamienne, bardzo dużo części akcesoriów jest zastępowalnych przez zamienniki polskie, bowiem mamy przedstawicieli wielu firm, które mają swoje siedziby w Polsce, chociażby Wapko Praszka, to już taki pierwszy, pierwszy z brzegu, czy Bosch, więc nie ma problemu żadnego z otrzymaniem i z uzyskaniem ewentualnie potrzebnych części akcesoriów ze zdobyciem na rynku. Bardzo śladowe ilości sprowadzamy z hurtowni.
I ostatnia sprawa, sprawa sklepiku przed komunikacją miejską. No ten sklepik wzbudzał wiele emocji i ludzie pytają, kiedy w tym sklepiku pojawią się pierwsze samochody D U.
No jest to, również i dla nas był to pewien mankament. Oczywiście ten pawilon był pomyślany o, o, w, w takiej trójstopniowej funkcji. Pierwszą funkcją no to było przede wszystkim przeniesienie sklepu z pomieszczenia biurowca do tego pawilonu. On już funkcjonuje od samego początku. Drugim takim elementem było przeniesienie biura obsługi klienta autoryzowanego serwisu D U właśnie do tego pomieszczenia. Był to wymóg, który został nam przekazany przez Centrum D U. No i trzecim elementem to punkt sprzedaży samochodów osobowych. W ten wtorek, a więc szóstego października, wreszcie otrzymałem informację od prezesa D U Centrum, od pana Czuka, że nasza aplikacja została pozytywnie zaopiniowana i w przyszłym tygodniu będzie podpisana umowa na prowadzenie punktu sprzedaży, pełnego punktu dealerskiego.
bo tylko taki wchodził w rachubę i wreszcie będziemy mogli zacząć sprzedawać samochody osobowe. I pragnę tutaj uciąć również niektóre dywagacje, bo krążą bajki. Salon został wybudowany ze środków własnych spółki, które wypracowaliśmy z działalności dodatkowej. W całości, zaznaczam, w stu procentach. Na pewno spełnimy tutaj wymagania D U Centrum, bo ta firma, trzeba przyznać, coraz ostrzejsze rygory narzuca punktom, punktom dealerskim, ale skoro chce dbać o jakość punktów, które świadczą usługi sprzedaży na jej rzecz, no wcale się nie dziwię. My również, tak jak pan wspomniał wcześniej, <clears throat> mamy kilka marek autobusów i jak się cofnie w czasie, można sobie porównać, jak, jakiej jakości mieliśmy sprzęt, nawet jeszcze sześć siedem lat temu, jakiej w tej chwili jest. Aż mi aż przyjemnie jest, chodząc ulicami, zauważyć jednak ten nowy sprzęt, bo dużo wysiłku naprawdę włożyliśmy w to, żeby zadowolić naszych mieszkańców, naszych pasażerów. I mam nadzieję, że harmonogram wymiany taboru, który sobie założyliśmy, że do roku dwa tysiące szóstego wymienimy cały tabor na autobusy naprawdę eleganckie tej klasy, które akurat zostały nam przekazane we wtorek przez firmę M A N. No i życzę wszystkim, żebyśmy zaczęli pracować w dużo lepszych warunkach. No i oczywiście to będzie również, mam nadzieję, że nowa Rada Miejska przychylnie będzie odnosiła się do problemów komunikacji miejskiej, bo to jest też bardzo ważne.
W prasie lokalnej, tak jak i w centralnej, proszę Państwa, dominują głównie tematy wyborcze. Znajdują się jednak i inne sprawy, które czasami wywołują zdziwienie, rozbawienie, czasami wesołość.
Wszystkie dzienniki w minionym tygodniu przede wszystkim pisały o wyborach. Również Rajmund Wełnic z Głosu Pomorza pisał wiele o wyborach, ale nie tylko. O czym?
No rzeczywiście, tematyka wyborcza, jak to na tydzień przed wyborami, zdominowała doniesienia. Widać to, nawet troszeczkę mało miejsca narzekamy jest w gazecie, gdyż reklamy wyborcze zabierają tą część informacyjną gazety. Mimo wszystko jednak muszę, muszę wspomnieć, że, że im też my pisaliśmy o wyborach. Było kilka, kilka, jak to zwykle pod koniec kampanii wyborczej, ciekawych wydarzeń. My pisaliśmy o, o pomyśle jednego z kandydatów do powiatu. Nie wymienimy ani partii, ani, ani jego nazwiska, żeby mu nie robić dodatkowej reklamy, który wpadł na pomysł, że będzie woził, yy, woził osoby chcące na niego zagłosować w dniu wyborów do lokali wyborczych. Można, jest podany w ulotce numer telefonu, wystarczy do niego pod ten numer zadzwonić i, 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 zagłos, i na pytanie, na deklarację, że się chce zagłosować na tego kandydata, będzie on zawieziony pod samą urnę wyborczą. Rodzi się tu od razu pytanie, jakżeż ten kandydat będzie chciał się dowiedzieć, że na niego akurat głos oddano, czyżby ktoś udał się za kotarę wyborczą, ewentualnie sprawdził przed wrzuceniem tego głosu do urny. Pisaliśmy też o sprawie listy byłych członków P Z P R u i Z S L u, którzy obecnie reprezentują barwy Unii Wolności i A W S u na listach wyborczych do powiatu i do, i do, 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 i do Rady Miejskiej. Wśród ponad dwudziestu nazwisk znalazła się jedna, jedna osoba, która kategorycznie zaprzeczyła, że należała do, do byłej siły przewodniej. Złożyła nawet doniesienie do prokuratury, aby autora tej anonimowej ulotki znaleźć. To tyle z, z takich Michałków wyborczych. Pisaliśmy także o osobie, także miałem na kolażu spod Gryfic, który miał bić rekord Guinnessa. Mówimy miał, gdyż w tak zwanym międzyczasie pojawiło się sporo pytań i wątpliwości związanych z tą, z tą osobą. Człowiek ten osiągał bardzo, bardzo niewyśrubowane wyniki na tym rowerze. Takie było pierwsze nasze zdziwienie. Kiedy się, kiedy zajęła się tym człowiekiem policja, okazało się, że był on wielokrotnie karany za różne przestępstwa. Odwiedził także nas i wprowadził nas w dobry humor, mówiąc, że oprócz tych wyroków skazujących za, za jego, powiedzmy, działalność na pograniczu biznesu, był także karany za szpiegostwo na rzecz C I A. Osobników miał szpiegować wojska radzieckie, badać dyslokację tych wojsk w latach osiemdziesiątych na rzecz wywiadu amerykańskiego. Trudno powiedzieć, co z tego będzie, z tego wyczynu. Przypomnijmy, że to miał, miał być rekord w jeździe godzinnej na trasie Szczecinek Czarne. Po raz kolejny termin przesunięto na siedemnastego października. Tydzień po wyborach zobaczymy, co to będzie.
No prawdopodobnie kolejny jakiś Michał. A wracając do wyborów, na co szczególnie Głos Pomorza zwraca uwagę?
Staraliśmy się rzetelnie informować czytelników o, o, o kandydatach, o, o sposobie głosowania, bo to jest dosyć skomplikowane. Rzeczywiście trzeba przyznać, że, że nawet osoby interesujące się polityką po prostu do, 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 do chwili obecnej jeszcze nie wiedzą, jaka będzie sama technika głosowania. Wiadomo, że dotyczy te, te wybory dotyczą nas, naszych spraw lokalnych, tych, które powinny każdego mieszkańca, albo przynajmniej osobom zależącym na, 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 na tym, aby, aby mieć jakiś wpływ na, na to, co się dzieje w ich regionie, yy, zainteresować tymi wyborami. Wiemy, że, że niestety, yy, nad czym ubolewam bardzo, yy, społeczeństwo generalnie nie interesuje się wyborami yy, i, i trudno ocenić, jaka będzie frekwencja. Oczywiście no, zwracaliśmy przed tymi wyborami uwagę na, na wszelkie chwyty poniżej pasa, faule wyborcze.
Było ich troszeczkę, chociaż trzeba przyznać, że kampanię wyborczą mieliśmy wyjątkowo spokojną. Obeszło się bez jakichś dramatycznych wydarzeń, chociaż jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt godzin do, do, do samego aktu wyborczego zostało i wszystko się może zdarzyć. Chociaż cisza wyborcza od piątku obowiązuje i, i wszystko, co po tej dacie się będzie działo, to będzie już nielegalne.
Na dziś dość wspomnień. Na kolejne archiwizje zapraszamy Państwa już w poniedziałek.
I jak w każdych archiwizjach będzie co oglądać. Zapraszamy.
Zapraszamy.